Ośrodek KARTA przedstawia Listy z dwudziestego wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów Ośrodka KARTA. Odcinek dziesiąty. Listy ze stalinizmu.
Mówi Dominik Czapigo, redaktor Karty.
Hanna Świda-Ziemba, autorka listów z przełomu lat czterdziestych i pięćdziesiątych, czyli ze środka stalinizmu, urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w Wilnie. Tam spędziła swoje dzieciństwo i młodość. Ta ostatnia przypadła na okres okupacji sowieckiej i okupacji niemieckiej w Wilnie. Od wczesnych lat była bardzo uważną obserwatorką tego, co działo się dookoła. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, czyli w okresie wojny, zapisała pierwszą kartkę w swoim dzienniku. Ten dziennik prowadziła przez kolejne lata, także po wojnie i także w okresie stalinizmu. Jest on bezcennym źródłem do badania przeszłości, wyjątkowym zapisem bardzo uważnej obserwatorki. Mimo młodego wieku notowała rzeczy ważne, na rzeczy ważne zwracała uwagę. Była też świadkiem wielu ważnych wydarzeń, wiele ważnych postaci znanych później z historii Polski przewinęło się przez jej życie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku musiała opuścić Wilno. Pod koniec pobytu w Wilnie była zaangażowana w młodzieżową działalność konspiracyjną. Była poważna obawa, że wkrótce zostanie aresztowana. Wyjechała początkowo do Białegostoku, z którego pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ostatecznie dostała się do Łodzi. Tam wznowiła naukę, postanowiła, że będzie studiowała socjologię i rozpoczęła te studia w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku na Uniwersytecie Łódzkim. Pisała pracę magisterską pod kierunkiem profesora Jana Szczepańskiego. O, był to dość wyjątkowy czas na studia. W tym czasie buntowała się wewnętrznie i nie tylko przeciw rzeczywistości, która ją otaczała. Należała do takich nieformalnych, bo inne w tamtym czasie nie były możliwe, grup jak Związek Nihilistów czy Klub Samobójców, które nie były tylko młodzieńczą igraszką, bo no, nie skończyła się ta działalność happy endem.
Łódź, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Mamusieńko złota. Wczoraj miałam migrenę, która częściowo wywołana była tym, że czytałam jakieś straszne historie z Krzywickiego. Typy krwiożercze, ludożerstwo i wilkołactwo, gdzie na siedemdziesięciu stronach opisane były makabryczne historie. O mężu, co żonę krają na kawałki. O bracie, co dusił swą siostrę i tak dalej. Z pięćdziesiąt tych przykładów. Długo będę pod wrażeniem.
Natomiast był wspaniały wykład profesora Szczepańskiego, najciekawszy ze wszystkich wykładów, które słyszałam od początku roku, o socjologii eksperymentalnej. Niech mamcia powie tatusiowi, on to lepiej zrozumie. Czy istnieje coś cudniejszego? Byłam na imieninach u Marka Wandy i tam stwierdziłam, że tatuś miał rację mówiąc, że rozmowa moja będzie zaczynała się. Co pan myśli o metodzie matematycznej jako jedynej metodzie socjologii? I gdy człowiek nie będzie wiedział, o co chodzi, powiem. Dziękuję, wystarczy. Byli tam sami głupi beznadziejnie medycy. Niech się mamusieńka nie obrazi. I S G H, i S G G W. Dziesięciu oddałabym za jednego z socjologii, nawet Jedlickiego. Tańczyłam dużo, ale było mi nudno. Dopiero gdy stwierdziłam, że to jest grupa społeczna i zaczęłam analizować ją, zaczęło mnie to ciekawić. Mamuncia będzie ubolewać nad moją jednostronnością. Cóż, ja sama prawdziwie ubolewam. Skąd uwaga mamy o braniu przeze mnie życia poważnie? Czy kiedy brałam je inaczej, raczej dałoby mi się zarzucić, że biorę je za poważnie, poważniej niż cokolwiek innego. Dziś jestem z siebie niezadowolona, bo nic nie zrobiłam. Łódź, jesień tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. A więc dostałam już stopień z historii socjologii. Mam bardzo dobrze. Piśmiennego mego zdaje się Szczepański w ogóle nie przeczytał, bo pytał Sermanówna i co ja pisałam i sam zupełnie nie mógł sobie przypomnieć. Zapisałam się też na seminarium Kotarbińskiej z metody nauk humanistycznych. Była ona niezwykle miła, a mnie zaproponowała, bym zrobiła referat z socjologii eksperymentalnej z książki Greenwooda i żebym po radę zwróciła się do Szczepańskiego. Zdaje się, opowiadałam mamunci, jaką dyskusję stoczyłam z nią na egzaminie o eksperymencie w socjologii i jak ona mnie zapytała, czy to wiem od Szczepańskiego. Więc jestem w niebo wzięta. Książkę ową Instytut pożyczy mi do domu, więc jestem zachwycona wszystkim, całym światem i socjologią. Łódź, styczeń lub luty tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Kochani drodzy rodziciele, doły mnie kochają. Zgłaszali się do Gabrysi moi uczniowie z kółka numer jeden. Chcieli mnie podać do dyrekcji, żeby mi wypłacono premię. Myśleli, że jestem pracowniczką fabryki. Że się tak staram, że tak dobrze ich uczę, że robię godziny ponadliczbowe i tak dalej. Poza tym, że jestem taka miła, bezpośrednia. Poza tym miałam dziś lekcję z chłopcami. Kółko numer dwa. Stawili się możliwie. Była większość. Powiedzieli, że wszystko dla nich jasne. A potem przychodzili do Gabrysi i mówili, że ja jestem strasznie morowa, że kółko wspaniałe, że rozumieją wszystko, że na drugi raz wszyscy przyjdą. Kółko numer jeden chciało mnie też dać do gazety. Skończyło się jednak na tym, że mnie opiszą w gazetce ściennej fabrycznej.
W ogóle karta zaczyna się na dobre odwracać. Profesor Szczepański, któremu posłałam moje sprawozdanie przez Puciatównę w poniedziałek, we czwartek przepraszał mnie, że nie przeczytał, że nie miał czasu. Był znów słodki jak za dawnych dobrych czasów. Mówił, żebym przyszła do niego, że omówimy razem wszystko, żeby wszyscy, cały zespół pani Hessenowej oddawali mu wszystkie swoje sprawozdania, że będzie nas nauczał badań socjograficznych i w ten deseń dalej. Bardzo, bardzo się cieszę. Do was przyjadę we czwartek, sprawy kółka mnie trzymają. Łódź, lato tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego. Kochana Musieńko, zaraz komunikuję, co się dzieje u mnie. Egzamin chciałabym zdać za tydzień, lecz nie wiem, czy mi się to uda. Teraz, gdy wiem, że mam czas, dodałam sobie trochę materiału uzupełniającego dla lepszego zrozumienia pewnych zagadnień. Widzę bowiem, że od spraw socjologicznych oddaliłam się bardzo daleko. Gdyż, jak powiedziałam do profesora Szczepańskiego, to, czego się nauczyłam w tamtych dwóch latach, straciłam przez ten rok. I to wiele osób tak mówi. On powiedział wtedy, że w przyszłym roku zabiorą się za nas. I żałował i nie mógł zrozumieć, że mnie już na uniwerku nie będzie. Sprawę tego, że byliśmy na tym roku tak zaniedbani, poruszył też Olek na zebraniu produkcyjnym humanistyki lat starszych w poniedziałek. Wszyscy socjologowie bili mu brawo. Wątpię bardzo w zapewnienia profesora Szczepańskiego, że w przyszłym roku będzie inaczej. W tym roku fizycznie nie mogli dać rady z dwoma latami nauk społecznych i z nami, a w przyszłym roku będą trzy lata nauk społecznych. Choćby chcieli, to im się nie uda. Profesorowi Szczepańskiemu bardzo się to podobało, że będę nauczycielką statystyki. On ją tak ceni, rozmawialiśmy już dwukrotnie. Teraz pojechał na kongres nauki. Powiedziałam do niego z pewnym wyrzutem, pana profesora zaprosili, a mojego ojca nie. Zaczął się bardzo gęsto tłumaczyć, że to dlatego, że socjologów mało, że prawników dużo, że on wcale i tak dalej. Jest bardzo miły dla mnie, jak zawsze. Egzaminuje do piętnastego sierpnia. Z Bolesławem niestety się widuję. Trudno. Mimo wszystko on mi się bardziej podoba od wszystkich znanych mi mężczyzn. Widzieliśmy się już trzy razy. Powiedział mi, że przyjąłby mnie ze wszystkimi wadami, niegospodarnością, kapryśnością, jeżeli bym się zgodziła czekać na niego. Nie ma obawy uwiedzenia, jak na razie. On nawet powiedział, że tego nie chce, że mnie szanuje i tak dalej, ale nadal mu nie ufam. Byłam z Jurkiem w teatrze. Chcieliśmy iść na poemat pedagogiczny. Kupiliśmy bilety, siadamy, unosi się kurtyna i zaczynają mówić po żydowsku. W tym samym gmachu jest teatr żydowski. Poemat grali o trzeciej, a my trafiliśmy na sztukę Wielkie Zmagania, żydowską. Chwała Bogu, że było polskie streszczenie aktów, że kompozycja była prosta, że Jurek, znając dobrze niemiecki, zrozumiał prawie wszystko.
Sztuka była śliczna i wspaniale grana. Nawet ja byłam głęboko poruszona. Z min, gestów, streszczenia domyślałam się treści, a czego nie rozumiałam, Jurek wyjaśniał na przerwie. Żydzi patrzyli na nas ze zdziwieniem, uznaniem, sympatią. Teatr był pełny, a w czasie przerw słychać było tylko język polski. Sztuka była tragiczna. Co piętnaście minut kogoś rozstrzeliwują. Siedem takich rozstrzelań. Olek Walis był u mnie dwa razy, ale nie zastał mnie, bo byłam z Bolesławem. Umówiliśmy się w końcu na wieczór wczorajszy. Stoczyliśmy zasadniczą dyskusję, w czasie której okazało się, jak bardzo on się skomunizował, a ja zrobiłam reakcjonistką. Mówiliśmy zupełnie różnym językiem. Mimo to Olek jest bardzo fajny i bardzo kulturalny. Wyznał mi w parku dziecinnie, że kochał się we mnie przez cały zeszły rok i strasznie bał się, że będę się z niego śmiać. Uznał, że wadą mej urody jest fatalne trzymanie się. Reszta mu się podoba, lecz nie może żywić uczuć do człowieka o tak odmiennych przekonaniach. To samo powiedziałam o sobie. Warszawa, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Moi kochani rodziciele oraz nieznośna, bo nie pisząca siostro. A oto komentarz do wzburzającej serca i umysły depeszy. Dnia pewnego po przyjściu do domu zastałam kartę od Tereni, którą załączam. Nie wierzyłam szczęściu, zbyt wiele rozczarowań i potykań się na tej wyboistej drodze poszukiwania. Drżałam dosłownie cały dzień. Byłam pewna, że jeśli nie wynajęli, to coś się stanie. Zgubię kartkę, zapomnę adres, umrą właściciele. To wszystko było prawdopodobniejsze od tego, że tak nagle, cudem dosłownie dostanę pokój. A jednak chyba dostałam. To znaczy umowa doszła do skutku, ale nie dałam zadatku, nie chcieli, ani tam nie mieszkam. Położyłam się spać, a teraz obudziłam się. Nie mogę spać z przejęcia. Tak się boję okropnie, żeby to wszystko się nie rozwiało. A zatem pokój, jak brzmi kartka i depesza Saska Kępa, na rogu głównej ulicy Francuskiej. Koło czterech minut, jeśli nie mniej, od przystanku autobusowego i tramwajowego. Są obok siebie. Dziesięć minut jazdy tramwajem i pięć minut autobusem do mojej szkoły. I tyleż samo do Śródmieścia. Jednym słowem w połowie drogi między Śródmieściem a szkołą. Pokój w domu z czerwonej cegły o charakterze willowym, drugie piętro. Łazienka gazowa, kaloryfery, pokój z osobnym wejściem i bez jakiegokolwiek połączenia z pokojem gospodarzy. Gospodarzami są starsza pani i jej szwagier, też człowiek starszy.
Ona, zdaje się, zajmuje alkowę w kuchni. Ma przydział na ten pokój, a że nie pracuje, chce w ten sposób dorobić. On zajmuje duży, sąsiedni pokój. Ona robi wrażenie osoby miłej, trochę zastraszonej życiem i nie mającej pojęcia o właściwym robieniu interesów. Ciągle w czasie rozmowy obawiała się, że ja się zrażę i rozmowa nie osiągnie skutku, nie zdając sobie sprawy, jak bajeczne, dosłownie nieprawdopodobne na stosunki warszawskie ofiarowuje mi możliwości. Zadatku wziąć nie chciała. Przecież my się już umówiłyśmy i nikogo innego nie wezmę, tylko panią, powiedziała zdziwiona. Przecież pani jeszcze nie mieszka. Zdaje się, że spodobałam jej się, więc wszystko jest na najlepszej drodze. Ale ja się okropnie boję. To zbyt piękne i nieprawdopodobne, by mogło być prawdziwe. Ponieważ we wtorek mają mi powiedzieć, kiedy można się sprowadzić, mam zajść do jej siostry, która mieszka tuż koło mnie na placu Narutowicza. Więc boję się strasznie, że to się rozwieje, oni się rozmyślą, wezmą kogoś innego i tym podobne. Więc i wy nie cieszcie się jeszcze. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Teraz moim koniecznym celem jest dodatkowa praca. I nie martwię się o moją niewypłacalność. Przy moim uporze znajdę ją na pewno. Oto w Warszawie stokroć łatwiej niż o mieszkanie. Mam kilka nadziei, potrafię walczyć o swoje. A zatem teraz znów wszystko pod znakiem szukania, tym razem pracy. Muszę ją mieć, bo nie dam rady. A jak muszę, to będę miała.
Po ukończeniu studiów w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Hanna Świda trafiła do Wrocławia. Tam pracowała jako nauczycielka w szkołach średnich, w technikach. W pięćdziesiątym trzecim roku przeniosła się do Warszawy. Też początkowo pracowała jako nauczycielka, a w pięćdziesiątym czwartym roku rozpoczęła pracę naukową. Pracowała naukowo do końca swojego życia. Praca naukowa to nie tylko zawód, ale też powołanie. Przez całe swoje życie była baczną obserwatorką otaczającej ją rzeczywistości. Zaangażowana była już pod koniec lat sześćdziesiątych w działania opozycyjne, potem w latach osiemdziesiątych w Solidarność. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku jej głos był słyszalny w publicystyce, w dyskusjach, brała w nich udział, wyrażała zdecydowanie swoje zdanie. Była zdecydowanie osobą nieposłuszną w myśleniu. Uczyła cały czas, zajmowała się młodzieżą. W zasadzie przez całe swoje życie zawodowe badała młodzież, była jej ciekawa. Myślę, że było to w dużej mierze związane z jej pierwszymi doświadczeniami zawodowymi, kiedy pracowała właśnie jako nauczycielka w szkołach średnich. Była też świetnym dydaktykiem. Poznałem ją osobiście, ponieważ była moją wykładowczynią. Dość szybko zdałem sobie sprawę z tego, że jest osobą nietuzinkową i że warto by zapisać jej historię.
Pewnego razu zaproponowałem jej możliwość spotkań i nagrań i tak też się stało w jej małym, zadymionym gabinecie na Uniwersytecie Warszawskim. Spotykaliśmy się, włączałem dyktafon, a ona od początku opowiadała o swoim życiu. Pomimo siedemnastu godzin nagrania nie udało nam się zapisać całej historii jej życia. Nagła śmierć przerwała dalsze plany. Mimo to ten zapis został wykorzystany w książce Uchwycić życie. Wspomnienia, dzienniki, listy tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Autorką tej książki jest Hanna Świda-Ziemba. Składają się na nią jej wspomnienia, nagranie, listy, a także dzienniki, które prowadziła przez lata. Można poznać rzeczywistość czasu, którą opisuje, ale też dzięki tej książce obcować z wyjątkową osobą, która naprawdę patrzyła na świat, była go ciągle ciekawa, ciekawa ludzi i taką pozostała do końca i taką też ją zapamiętałem.
Ośrodek KARTA przedstawia Listy z dwudziestego wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów Ośrodka KARTA. Subskrybuj podcasty Ośrodka KARTA oraz odwiedź księgarnię, gdzie znajdziesz najlepszą literaturę faktu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, w tym listy, wspomnienia i dzienniki, czyli najciekawsze zapisy bezpośrednich świadków historii. Podcast dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.